Jak widzicie, moi drodzy, jestem na totalnie nowym koncie i dzisiaj zaczynamy od zera, ale z pewną pomocą. A mianowicie naszą pomocą będzie Los Tacoritas, która zarabia sześćset czterdzieści milionów na sekundę. Także zbieramy kasę i od tego momentu startuje timer. Mam godzinę, żeby zrobić jak najwięcej rebirthów, także czas start. A dzisiaj ten Los Jobsitos leci do was. Wystarczy, że zostawicie łapkę w górę, suba z dzwonem i napiszecie swojego ulubionego brainrota w komentarzu. No i wpadajcie na Discorda, link w opisie. Zaczynamy. Dobra, idziemy sobie po swojego Nobiniego Pizzaniniego, żeby nam to nie wyskakiwało, chociaż mamy już kasę. I zaczynamy od pierwszego rebirtha. Trippi Troppi i Gangster Footera. Bonekę Ambalabu już sobie kupię, bo będzie nam potrzebna później. Zbierzemy sobie kasę, żeby wiecie, żeby tutaj nic się nie, nie wydarzyło. Mamy czterdzieści pięć bilionów. Na tego rebirtha potrzebujemy milion, więc no tutaj nam nie będzie potrzebne Gangster Footera od razu na starcie. I jeszcze nam będzie potrzebny oczywiście pan y, Trippi Troppi, więc już to ogarniamy. Halo, Trippi Troppi, proszę, z tym nie powinno być problemu. Jest Trippi Troppi, Trippi Troppi, Tropa Tripa. Znaczy to jest Trippi Troppi, a nie Trippi Troppi, Tropa Tripa. No wiecie, nieważne. Ważne, że to działa i zabieram sobie już drugim kontem to Los Tacoritas i robimy pierwszego reverpa. Pyk, zabieramy sobie Los Tacoritas. Z Boneką nie powinno być później problemu, więc walę pierwszego rebirtha. I mamy pierwszego gotowego, teraz Boneka Ambalabu, ona już tutaj idzie, więc ją od razu kupię, mam na nią kasę? Mam, akurat pięć ka. Zabieram oczywiście Los Tacoritas do siebie, żeby zarobiło nam kaskę i prawdopodobnie to już się wydarzyło. E, tak jest, już kasę na odrodzenie mamy i teraz Brr Brr Patapim. Pan Brr Brr Patapim gdzie jest? To jest dobre pytanie. Halo, panie Brr Brr Patapim, poproszę. Poproszę pana Brr Brr Patapim. No to jest epic, to powinno szybko pójść. Ja oczywiście też stoję na drugim serwerze i na drugim serwerze cisnę. Okej, szef Krabra Kadabra będzie potrzebny, więc weźmiemy go od razu. E, to jest dobry dropik akurat. Kolejna Boneka, no Brr Brr Patapima, no dawaj szybko ten rebirth. Zbieramy kasę, czterdzieści trzy miliony. No halo, no teraz Brr Brr Patapim się nie może zrespić, o co tu chodzi? Nawet to się respi, tra, dukotu, tela, tela, dus, tus. Wszystkie epiki idą oprócz Brr Brr Patapim oczywiście. No wiadomo jak to jest, no. No dawaj, bo już jesteśmy trzy minuty w challenge'u, a ja nie mam drugiego rebirtha, no halo. Halo, halo, Brr Brr Patapim, nie chcemy burbaloni loli loli, ani bambini crostini, Brr Brr Patapim poproszę. Jeszcze to nie jest moment, żeby iść kraść, tym bardziej, że mam tutaj e, brainroty, które są mi potrzebne, no ale Brr Brr Patapima nie będę kradł przecież. O, Trulimero Trulicina będzie potrzebna później, to na pewno, trzeba ją wziąć. Naprawdę muszę wykupić serwer lag, żeby dropnąć Brr Brr Patapim. No tak, i teraz się jeszcze halloweenowy zrespi. E, zombie tralala, nie? No cóż, weźmiemy zombie tralala, no ale no, kurde, panie Brr Brr Patapim. Przydałoby się, nie? Dobra, zbieram kasę, zabieram Los Tacoritas i idę na serwer, bo się nie zrespi ten Brr Brr Patapim, nie? To jest bez sensu, totalnie. Zabiorę też secreta, bo to wiadomo o co chodzi. O, Glorbo idzie. Glorbo tam idzie, więc będę musiał go wziąć.
Dobra, poproszę Glorbo. I czy się zrespi Brr Brr Patapim? Nie, dobra, idę na serwer, idę na serwer, idę tym na serwer. Halo, czy ktoś ma tu Brr Brr Patapim albo się tu respi Brr Brr Patapim? Proszę, czy ktoś ma Brr Brr Patapim tu w bazach? No nie ma Brr Brr Patapim, tam są jakieś lepsze brainroty, ale nie ma tu, no. Dobra, osiem sekund do bazy. Tu jest Brr Brr Patapim, nie ma go, no. Halo, może tu? Nie ma tu Brr Brr Patapim. No nie ma tego brainrota nigdzie, no jestem w szoku, wychodzę. Halo, Brr Brr Patapim? Ktoś coś, cokolwiek? Goście z dywanami tutaj trzynaste rebirthy. Ty no, no to jest przesada, nie ma Brr Brr Patapima, czy oni go usunęli? Halo, potrzebuję Brr Brr Patapim, czy tutaj może idzie Brr Brr Patapim? Albo ktoś ma Brr Brr Patapim? Te brainroty do mnie nie interesują. O, Cocofanto Elefanto tam był. Brr Brr Patapim, gdzie jest Brr Brr Patapim jakikolwiek, no? Ej, no to jest skandal. Szimpanzini Bananini będzie potrzebny. Trulimero Trulicine już mam. No na drugim koncie leci T T T Sahur, potrzebny później, ale ja potrzebuję teraz Brr Brr Patapim. No come on! O, kolejny gro Glorbo na drugim serwie. Ty no, bez kitu, no nie ma tego. No nie ma tego, nie ma Brr Brr Patapim. Ty gościu masz Brr Brr Patapim? O, to nam będzie potrzebne później, ja to chcę. Orangutini Ananasini. Dawaj, biegniemy. Orangutini Ananasini. Może nikt z tym nic nie zrobi, że ja biorę sobie Orangutini Ananasini. Jest taka szansa. Dobra, chociaż jednego stila mamy gotowego na później, jest git. Mamy tutaj rzeczy gotowe na później, więc jest gitara. Gościu tam chce wejść do bazy, ale nie chce wchodzić, spokojnie. My potrzebujemy Brr Brr Patapim. Jest! Idzie na prywatnym serwie, na prywatnym serwie Brr Brr Patapim. Dobra, idę po niego. Pyk, dołączamy. Mam nadzieję, że zdążę. Mam nadzieję, że zdążę. Niemożliwe, że ja się tak naszukałem Brr Brr Patapima, nie? To jest niemożliwe. Dawaj, Brr Brr Patapim. Mamy chyba wszystko, ale resztę musimy przenieść. Dobra, te rzeczy będą nam potrzebne na pewno. Dobra, kolejny ciężki rebirth za nami. Odrodzenie Brr Brr Patapim, Boneka, Ambalabu, bam. No i dobra, mamy drugie piętro i jest git. I lecimy dalej po Takoritkę. Dobra, Los Tacoritas wjeżdża do bazy, zbieramy kasę. Co potrzebujemy? Trulimero Trulicina i Chimpanzini Bananini. Tak się składa, że to od razu mamy, więc zabieram elegancko sobie tą, yy, jak to mówią, cappuccinę, znaczy Tacoritę. Trulimero Trulicina leci sobie do bazy, bum, mamy Trulimero Trulicinę i Chimpanzini Bananini też wlatuje z powrotem do bazy i mamy tutaj, uwaga, odrodzenie. Uuu, tu już mamy fajne rzeczy, dobra, odrodzenie, na pewno tu nic nie mamy, na górze bazy też nic nie mamy, git, odradzamy, bum, odrodzenie. Na kolejne rzeczy co potrzebujemy? Kucharz, krabrakadabra i glorbo frutodrążek, dokładnie to, co mieliśmy wcześniej w bazie, więc ogarniamy to. No te rebirthy idą szybko, ponieważ yy, no już to zebraliśmy w momencie, kiedy Brr Brr Patapima szukałem, więc mamy też glorbo frutodrillo, bum, wkładamy i czy mamy już kasę? Nie, trzydzieści pięć milionów, dobra, to idziemy po Tacoritę. Przenosimy Los Tacoritas, czy to nam już zebrało kasę na odrodzenie? Dokładnie. Zabieramy Los Tacoritas drugim kątem. Okej, pusta baza, sprawdzamy dokładnie, czy nic tutaj nie ma. Okej. E, odrodzenie i odrodzenie numer, nie wiem które? Numer, odrodzenie numer cztery wykonujemy, moi drodzy, i mamy już kolejne rzeczy. Co tu mamy? Orangutini Ananasini, którego ukradniliśmy, i Frigo Camelo. Frigo Camelo, dobra, idę po Orangutana. Orangutini w bazie, ile ja kasy potrzebuję? sto milionów, dobra, to też w chwilę się uzbiera. Ta koritka wjeżdża do bazy, ona daje dwa nam B na sekundę w tym momencie, kasę mamy i czekamy na lodowego wielbłąda, a w zasadzie idziemy go ukraść, no bo co nam więcej zostało. Dobra, odkładamy orangutana tutaj i idziemy szukać Frigo Camelo, o ile się tu nigdzie nie zrespił. Nie, nie zrespił się, dobra, tutaj będziemy mieli ten serwer pod opieką, a my idziemy kraść. Dobra, zrespiliśmy się, czy ktoś ma Frigo Camelo, albo gdzieś tu idzie. Nie, tu są puste bazy, więc dziękujemy. Idziemy dalej. Uuu, czy ja widzę złotego Frigo Camelo w, fusingowanego? Czy ja go chcę okraść? On fuzuje tutaj i ma Odin Din Din Duna. Okej, dobra, czy ja mogę, jak on to fuzuje, czy ja mogę to wyjąć? To jest dobre pytanie, nie? Ktoś ma tu Frigo Camelo. Orangutan widzę na górze. Dobra, zobaczmy, czy da się to wyjąć. Nie da się, nie da się tego Frigo Camelo już wziąć. Ale unlock, ale unlock. Dobra, weźmy sobie ze sklepu pelerynkę, żebyśmy nie biegali jak nuby. Autozakup i szukamy Frigo... Uuu, tu jest Bombombini Gusini. Ja go potrzebuję. Mam strasznie daleko do bazy, idę ją zamknąć przede wszystkim. Ale ja potrzebuję Bombombini Gusini, nie? Mam cały serwer do przebiegnięcia. Uuu, tu się gościu zresp. Trenostruco Turbo Tremila. Ile tu jest do końca bazy? Trzy sekundy, dobra. Dawaj, Bombombini Gusini. Ja to potrzebuję, stary. Naprawdę, potrzebuję to do Rebirtha, nie? Bombombini Gusini. Dobra, ona dostała strzała, ona nawet nie kuma, że ja biorę jej Bombombini Gusini. Nie, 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 proszę, no proszę, zostaw, ja to potrzebuję, serio, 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 potrzebuję to. Can I have Bombini P L S? <laughs> Proszę, daj Bombini. <laughs> O, dobra, Frigo Camelo idzie na drugim serwie, więc na razie Bombinim się nie zajmujemy. Idę na drugi serwer szybko. Dobra, wziąłem głównym kątem, a patrzcie, co tu idzie. Patrzcie, co tu idzie. Bombombini Gusini. Bombardiro Crocodilo jeszcze będzie nam potrzebny, więc biorę tego Bombini Gusini i zawijam Frigo Camelo, który się zrespił wcześniej. Boom, Frigo Camelo, dobra, muszę Bombini Gusini zabrać, żeby był już potrzebny. No i dobra, z pustej bazy reberfujemy sobie Orangutini Ananasini, Frigo Camelo. Boom, sto milionów gotowe. Jest piąty rebirth, pięć miejsc na górze już w bazie. Co teraz nam potrzebny? Bombardiro Krokodyl. Okej, to będzie, to będzie kurde zabawa dopiero, nie? Bombardiro Krokodyl, nie mam go w żadnym miejscu. No cóż, jak zwykle stoimy na tym serwie głównym kątem, a tym idziemy coś podwędzić. Dobra, Bombardier Krokodyl. Czy ktoś ma Bombardiero Krokodilo? Tu ma Brr Brr Patapim, cyk. Bombombini Gusini tam jest, kurde, widzę. Tutaj też nie ma. Guziniego już mamy, więc to nam niepotrzebne. Dobra, szukam dalej po serwach. O, widzę Frigo Camelo, widzę Bombombini Gusini, ale czy jest tu Bombardiro Krokodyl? Nie ma. To trudno. No nie, Orangutini Ananasini idzie na drugim serwerze, jak ja już tego nie potrzebuję, nie? U, T T T Sahur, ale jego już mam, bo poleciał na drugim koncie. No Bombardiro Krokodyla mi brakuje w zasadzie. Jakieś Cocofanto, Elefanto, takie rzeczy. six seven na serwie! Gdzie moja baza? Tam moja baza. six seven na serwie, nie? trzy sekundy. six seven, please. six seven. six seven.
Six seven na serwie! Nie mam tu Robuxów, zapomniałem. Zapomniałem, że nie mam tu Robuxa, nie? A, że on chce to zwinąć? Co za łeb, nie? Jak mi się uda zwinąć Six Sevena w tym odcinku, marnuję na to czas trochę, ale trudno. I tak nie idzie nigdzie Bombardiro Krokodilo. No co za chłop, nie? Kurde, nie mogę dołączyć drugim kontem, bo mam tam, kurde, tego Tacoritasa, nie? Dobra, wyszedł, wyszedł ten gość z Six Sevenem, no. Może tu Bombardiro Krokodilo? Tego? Nie? Dobra. Uh, Cocofanto Elefanto. Za ile ta baza się otwiera? Za pięćdziesiąt trzy sekundy. To nam jest potrzebne do Rebirtha, nie? Dobra, baza otwarta, moi drodzy. Cocofanto Elefanto. Biorę Cocofanto Elefanto, idę przez środek, trudno. Oh no, oh no, oh no, please, please, please. No nie, no Cocofanto Elefanto, no proszę. Proszę, Cocofanto Elefanto. For Rebirth, for Rebirth, bracie. Bracie, ja to muszę mieć. No tak, i gościu mnie kasuje, nie? I pewnie sam to weźmie. Dobra, wyrzuciłem go z bazy, tragedia. Może ty masz Bombardiro? Nie masz. Cocofanto Elefanto na drugim serwie, no a gdzie jest Bombardiro? No proszę. Potrzebuję Bombardiro, nie? Nie no, na drugim serwie Girafa Celestre, a ja nie mam dalej Bombardiro Krokodilo, no to jest niemożliwe. Patrz, jest Bombardiro Krokodilo, diamentowy, baza gracza Klara. Klara, Klara, can I... Dwie sekundy, dobra. Nie, nie mogę się ruszyć. Potrzebuję to, Klara. Ciebie laguje, widzę. Klarę, Klarę laguje, nie? To jest nasza szansa. Dawaj, Klarę laguje, nie? Klara! Nie, Klara! Proszę! Proszę, Klara! No Klara, proszę cię, no Klara! To jest Bombardiro Krokodilo, no! Klara! Get for rebirth. Klara! I need Bombardiro! Klara! Nie no, kusi mnie wejść głównym kontem i ją okraść, nie? Klara zbiera kasę, nie? Może ktoś ją okradnie z czegoś lepszego, ja wezmę Bombardiro wtedy. Klara mamy w dupie, nie? Na pewno nie chce mi tego dać, nie? Ale dobra, czekamy sześćdziesiąt sekund, to mnie nie zbawi. Już więcej go nie znajdę, nie? Tralalero, tralalalo na nowym serwie, nie? Co to się dzieje? Mm, wszystko prawie mam. Mam wszystko, nie? Żeby to ogarnąć. Klara, stajesz zaraz w ciry, nie? Klara, ogarnij się, bo ja potrzebuję tego Bombardiro, no. Dobra, przydałby mi się płaszcz niewidzialności na Klarę. Dobra, Klara, sorry Klara, ale lecisz, nie? Dobra, spokojnie, będziemy tu na dole czekać. Będziemy tu na dole czekać. Klara wróci do zbierania kaski. Klarę laguje, więc mamy szansę, nie? dziewiętnaście sekund. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wjeżdżam w Klarę, wjeżdżam w Klarę, uderzam ją. Bombardiro Krokodilo. Klara ma lagi. Ja też mam lagi. Klara nie wie, gdzie jestem. Dobra, uciekłem Klarze. No Klara! Klara, halo? Nie, Klara, nie zamykaj bazy. Klara, proszę. Klara, ja potrzebuję tego Bombardiro, no. Ja nie chcę nic mówić, ale Klara chyba też zbiera kasę na Rebirth, nie? Dobra, Klarę uderzymy z pszczoły, nie? Oni się biją o to nowe, wszyscy. A tutaj Klara za ile ma bazę? Za trzydzieści sekund, nie? Już to ogarniamy. Czy Klara tu jest? Jest. Idzie do mnie, idzie, idzie. Klara zablokowała bazę, nie? Klara jest niemożliwa, no daj tego Bombardiro. I need it. I need it, braski. I need Bombardiro. Dobra, będę w tej bazie, aż że ona nie ogarnie, nie? Dobra, niech mnie bije, spokojnie. Na końcu damy jej inwersa. Nie no, wyszła z tym Bombardiro, no pognie mnie. A tu ktoś coś ma? Nie ma, no. Patrzcie, Bombardiro Krokodilo Infuse, ale się nie fuzuje, sześćdziesiąt sekund. Zara go próbuję tu ładować, nie? Sigma Boya gościu kupił. Baza się otwiera za pięćdziesiąt sekund. Gościu jest zajęty tam, Orangutini Ananasini se kupił. Jest gitara. Sigma Boya do maszyny wkłada. Okej, on będzie coś wkładał do maszyny i teraz go kasujemy, patrz. Bombardiro Krokodilo, dawaj, otwieraj. Pyk, kradnę Bombardiro. Nie, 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 no on mnie kasuje, no to jest niemożliwe, nie? To jest niemożliwe bez Robuxów coś tu ukraść. Nie damy mu wsadzać go do maszyny, nie? To jest dobry pomysł. Nie damy mu wsadzać do maszyny i on będzie w szoku zaraz. Ej, Bambiniego Crostiniego ktoś mi kradnie. Oddawaj. Gościu jakiś napakowany secretami wbił. Trenostruco Turbo Tremila po dywanie, biorę. Trenostruco Turbo Tremila idzie po dywanie, biorę. Nie mam hajsu. Bombardiro Krokodilo na serwerze. Nie wierzę, nie wierzę, tyle prób. Dawaj, zdążę, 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 muszę zdążyć. Gdzie jest Bombardiro? Jest, jest, jest. pięćset k on kosztuje, nie mam hajsu. Dobra, biorę go głównym. Huh, udało się, Bombardiro Krokodilo. Dobra, biorę teraz Tacoritas. Teraz powinno być to szybkie wszystko. Dobra, biorę tu, cyk, zbieram kasę. Mamy chyba wszystko, tak? Tak, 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 tak. Kasa jest. Takoritki są zabierane. Zabieramy Bombardiro Krokodilo. Już po kolei tu mamy, zobaczcie, ustawione rzeczy do tego, żeby to ogarniać, bo już wszystko nam się zrespiło, więc dobra, bierzemy. Upewniamy się, że baza jest pusta, git. Odrodzenie, pyk. Bombardiro Krokodyl, wszystko działa. Teraz Bombombini Guzini, tak, Bombombini Guzini. Bierzemy Takoritę. Jeszcze mamy piętnaście minut, moi drodzy. Tu się jeszcze nie skończyło. Ile tu hajsu potrzeba? jeden B, dobra, dobra, dobra. To zabieramy Takoritę. I Bombombini Guzini leci do bazy na szybkości, cyk. Tak jest, wszystko puste, Takority nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, wszystko git. Bam, odrodzenie klikamy i teraz T T T Sahur. Dobra, otwieramy już bazę, bo będziemy zaraz zabierać Takoritę. Potrzebujemy pięć B. Los Tacoritas, cyk, cyk, pięć B to chyba od razu dostajemy. Tak jest, dziewięć B. Zabieramy Takoritę, cyk, podnosimy. Dobra, i mamy pusto na bazie. A, i jeszcze T T T Sahura muszę wziąć, okej. Dobra, gitara, mamy odrodzenie, pyk. Odradzamy i teraz Cocofanto Elefanto. Okej, dobrze, że od razu to możemy wziąć. Weźmy najpierw Takoritę. Mamy i Giraffe Celestre i Tralalero Tralala, a zostało jeszcze trzynaście minut, nie? Ale na następne to już chyba nie mam. Ile tu potrzeba kaski? dwadzieścia pięć B, okej, cyk, zbieramy, wszystko jest gotowe. Zabieramy Takoritę jak najszybciej z bazy i przenosimy Cocofanto Elefanto, nie? Boom, Cocofanto Elefanto, nic w bazie nie ma, odrodzenie, Cocofanto Elefanto mamy, niebiańska żyrafa to też mamy, już nam na serwie poleciało i Tralalero Tralala również poleciał, więc mamy tak naprawdę wszystko do chyba jedenastego Rebirtha, a potem będziemy szukać Udin Din Din Duna, nie? Dobra, zbieramy kaskę, tu jest dwieście pięćdziesiąt B, więc to chwilę zajmie, ale no dosłownie kilka sekund. No i tak jak widzicie, dwieście pięćdziesiąt sześć B już uzbierane, więc zbieramy kaskę, Takoritę zabieramy z powrotem Kurde, ale teraz to wszystko ruszyło, nie? Myślałem, że już nie uda mi się przebić poprzedniego wyniku, co by było dziwne. No ale cóż, zaraz trzypiętrowa baza. Wrzucamy takoritę, diamentowa żyrawka jest podbierana, która poleciała, cyk, bum i mamy pustą bazę i trzecie piętro powinno się pojawić. Teraz. Okej, i mamy trzecie piętro, moi drodzy, więc jest git. Teraz tralalero tralala, o ile się nie, nie mylę, tak jest, tralalero tralala. Idziemy po niego. Gdzie on mi się, kurde, wziął? Czy on gdzieś tu jest? Halo? Tralalero, tralala, jest, tralalero, tralala, git, bierzemy tralalero, tralala i zaraz będziemy gotowi, tylko tutaj potrzebujemy sporo hajsiku, więc czy to się zdąży uzbierać? Jesteśmy w challenge'u czterdzieści dziewięć minut pięćdziesiąt pięć sekund, e, więc e, no mam nadzieję, że tak, a potem trzeba będzie szukać Odin Din Din Duna, tylko że trzeba masę kasy na Odin Din Din Duna i nie wiem, czy to zdążymy już zrobić. No a teraz farmimy kaskę po prostu na tego Rebirtha, potrzebujemy tutaj jeden trylion hajsu, więc zobaczmy, czy to się uda, nie? Nie no, na pewno się uda, bo dziesięć minut tu zostało jeszcze równo, więc powinno się udać, już mamy sto B, więc jeszcze dziesięć razy tyle i będzie to gotowe. Jezu! Jak widzicie, w minutę trzydzieści ta koritka zarobiła pięćset B, więc zaraz y, będziemy tutaj gotowi na tego rebirtha. Patrzcie, jeden collect, boom i ponad połowa kasy na tego tralalero tralala jest już uzbierana. No mocny to jest brainrot, nie? Los Tacoritas. Dobra, kolejne pięćset B uzbierane, mamy jeden trylion. Trzeba pamiętać, żeby zabrać tutaj Tacoritę elegancko stąd i przejść sobie do bazy elegancko. Dobra, Tacorita zabezpieczona, w bazie nic nie ma, trzecie piętro jest ready, gotowe, odradzamy tralalero tralala, mamy jedenasty rebirth tralalero tralala, teraz Odin din din dun i siedem trylionów hajsu, no to się może nie zdążyć uzbierać, ale szybko idziemy polować na Odin din din duna, bo to jest dosyć, to, to jest brainrot, którego ludzie mają, więc to możemy jakoś złapać. O kurde, wszedłem na swój serwer, idziemy szybko polować na Udin din din duna, nie? Pyk, już dostałem działkiem na start, Udin din din dun gdzieś, jak nie ma, to od razu wychodzimy, nie ma co marnować czasu i szukamy Udin din din duna, nie? Okej, o tu jest gościu Stacket, ale czy ma Udin din... O, ten gościu ma Udin din din dun. Dobra, za ile ta baza się otwiera? Za osiemdziesiąt sześć sekund. Oh my god, osiemdziesiąt sześć sekund to jest dużo, już by ta Korita nafarmiła w tym czasie kupę hajsu. Muszę zobaczyć, czy on się nie fuzuje czasem. Tak, on już się fuzuje, więc y, ciężko będzie nam to zgarnąć. Tutaj Udin din din duna nie ma, Cocofanto Elefanto, Tripi Tropi to na piętnastego, to nam niepotrzebne. Zwijamy to, boom i idziemy dalej. Czy tu jest Odin din din dun? Odin din din dun jest potrzebny, nie ma go tutaj, idziemy dalej Odin din din duna szukać. sześć minut do końca challenge'u, moi drodzy. Frankenetto ktoś kradnie, nie? Nie ma tu niestety nic, idziemy dalej. Kolejny serwer. No proszę, Udin din din dun, no przecież to nie jest taki aż straszny, kurde, ten brainrot, no powinien gdzieś tu być na publicznych serwerach. Co tu mamy? Nic nie mamy, nic nie mamy, no kurde! pięć minut zostało. Dobra, pięć minut to się da zrobić siedem trylionów, nie? Na tym mnożniku. Tylko potrzebny Udin din din dun, nie? Żyrawka, Celestre tu jest, gość się zrespił piętnaście sekund. Nic tu nie ma, guys! Kolejny serwer, nic nie ma. Jest! Udin din din dun. Hi, hi. Piszę mu hi, hi, Koren.
Koren S zero cztery. Hello. siedem sekund, dobra. Nie zważamy na niego. Gdzie on jest? siedem sekund, nie ma go. Dobra, Udin din din dun. Proszę. Udin din din dun. Please, bro. Please, bro. For challenge. Rebirth. Can I take? Can I take Odin? Proszę cię, ziomek, please. Wyszedł z tym Odin din din Dunem, no co to jest, no? cztery minuty, moi drodzy. Już widzieliśmy dwie sztuki Odin din din Duna, nie? Kolejny serwer nic, no to się może nie udać, moi drodzy. No jestem zasmucony, nie? Tu, tu, sahur, Odin din din dun, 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 ta, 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 sahur. No nie ma, nie ma Odin din din Duna, moi drodzy. No cóż, nie poddaję się, dwie minuty, no nie uzbiera się, ale może ukradnę chociaż din din Duna. Jest Odin din din Dun, moi drodzy. Gościu się zrespił dopiero. Gościu się zrespił dopiero, więc baza zaraz otwiera. Spocony kanibal, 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 mordo, no uciekł kanibal, no kanibal, morda uciekł, morda uciekł, no nie, no nie, nie zdążymy się wyrobić, dwie minuty do końca challenge'u, nie zdążymy, nie, no myślałem, że kanibal pomoże, że to widz albo coś, aj, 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 aj. Moi drodzy, została minuta do końca challenge'u, no ale niestety nie uda nam się tego zrobić, bo ta Los Tacoritkas, no już pewnie nie da rady, ona nawet na tym serwerze, gdzie tu stoi, wygenerowała cztery tryliony kasy, więc no raczej już nie zdąży w minutę tyle wygenerować nawet na, no nawet jakbym bardzo chciał, nie? Także, także w tym odcinku ten Los Jobsitos leci do was dwadzieścia milionów. E, <laughs> zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem i napiszcie komentarz, jak wam się podobało. Trzymajcie się, narka!